Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w centralnej... Dobra, odpaliłem auto. Znajduję... To nie działa. Moi drodzy, znajdujemy się aktualnie w centralnej Polsce, w Łodzi. Na niemieckich blachach jedzie sobie tutaj Flixbus, ponieważ dzisiaj też będziemy wozić sobie ciężkie ładunki. I czekaj, czy mi się tutaj... Dobra, nawigacja się ustawiła i dzisiaj, moi drodzy, pojedziemy sobie tu. Śledź. Dobra, jedziemy tak. Naczepa niskopodwoziowa, dwuosiowa, kadłub Łodzi. Dobra, akceptuj. Ak... Śledź to, no czemu tego nie śledzisz? Akceptuj. I moi drodzy, ciśniemy, tylko ja sobie mogę tutaj jakoś wycieraczki załączyć i gdzieś tutaj światełka były. O, wszystko! Tylko mi to nic nie dało, ponieważ w tej, w tym Regensburgu, moi drodzy, w centralnej Polsce to strasznie deszcz pada dzisiaj, nie? My oczywiście przejeżdżamy na czerwonym, jakbyś na... Gdzie tu się kamerę ustawiało? Tu. My oczywiście przejedziemy na czerwonym, jakbyś inaczej, bo my jedziemy na żółtych światełkach. I ciekawe, co się stanie, gdy ja uderzę w samochód przy prędkości sto pięćdziesiąt na godzinę. Pa to, pa, pa. <laughs> Bo to Renault, no to normalne, nie? <laughs> Nie no, śmieję się, bo montażysta, co ma Renault, to on właśnie montuje ten filmik, pewnie wam teraz tutaj coś dziwnego napisał. No, siemanko, sztywanko, z tej strony Domi, and welcome back to Heavy Cargo Simulator. Dokładnie, moi drodzy, jak sami widzicie, jedziemy M A N-em Gruber. Mieliśmy malutki wypadek, nic się nie stało i tak jak wam powiedziałem wcześniej... <laughs> I tak jak wam powiedziałem wcześniej, będziemy sobie dzisiaj wozić jakiś kadłub łodzi, ale strasznie tak wieje, że to jest... Oni teraz znikają! Czemu oni teraz znikają, a wcześniej nie znikali? No co jest grane, ej? Dobra, ale koniec wygłupów, bo my, moi drodzy, gramy kobietą, która się nazywa Kunegunda. I moi drodzy... Ja nie mogę. I ona tak opornie kręci tą kier... Straciłem wątek. Dobra, muszę jechać ten... Ja nie wiem, jak tu się przesuwa. Dobra, tak? Nie straciłem wątek, tylko jedziemy... Aha, mapa jest, się już zaktualizowała. I ona tak strasznie ciężko kręci tą kierownicą, że to jest niemożliwe. Na bank ma kopii... Ty, ja tu mogę muzyki zmieniać? A jak się wyłącza te muzyki, bo copyright, nie? Czek... Dobra, jest wyłączony, jest git. Dobra, tu się zmieścimy, tutaj smarcik to się zmieściliśmy. Widzieliście to? Bardzo ładnie. A ten co tutaj tak podczas deszczu siedzą? Czemu oni podczas deszczu tam tak siedzieli? City Bus Manager. A on... Ty, bo oni tutaj reklamują swoje inne gierki. Ja muszę zobaczyć później sobie te reklamy, bo ja chcę w inne gierki ich pograć. Co? A i myślałem, że mandat dostałem, ale na szczęście nie. Dobra, i teraz tu na ręcznym, patrz. O... Widziałeś, jak się weszło na ręcznym? Gdzie ja tu mam podjechać? Tutaj, okej. Dobra, jesteśmy. Tu, pyk.
I wychodzimy teraz z auta. Czekaj, wyjdź, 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 bo muszę akceptować misję. Nie działa. To chyba przez to, że au... O jest, zadziałało, patrz.
This job is a perfect introduction to the business.
To idealna robota, żeby postawić pierwsze kroki w branży.
The route has hardly any nasty surprises in store.
Na trasie praktycznie żadnych przykrych niespodzianek, a długość i masa zespołu do opanowa- opanowania.
The train length is manageable, as is the weight. Have fun on this relaxed tour from Bell's.
Baw się dobrze do... No dobra. O, już przestało padać, ale dalej jest... Yy, są kałuże, widzicie? Ka takie coś będę wiózł? Ojej, jakie to nudne, ej. Wsiąść do ciężarówki, no dobra, no jedziemy. Odpalamy naszą Hawirę. No i co? I ciśniemy, nie? W automacie, fajnie, pięknie, jedziemy sobie. Szkoda, że nie mogę sobie zmienić koloru tej, tej mojej ciężarówki. Ja bym chciał jeździć różową ciężarówką. Bo ostatnio jeździliśmy sobie różową ciężarówką i było fajnie. Przekroczono ograniczenie prędkości. Dobra tam! O, czekaj, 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 tu są reklamy, patrz, czekaj. Ja se tu wyjdę, bo ja muszę zobaczyć te reklamy. Patrzcie, tutaj mamy pierwszą gierkę i ona się nazywa On the Road Truck Simulator. To sobie możemy ogarnąć, jak będziecie chcieli. I tam też chyba była kolejna, patrzcie. O, tutaj The Bus, a w The Busa już graliśmy. I tu jest City Bus Manager, E-Bus and Green Energy. I tam, I tam jest City Driver. O, City Driver muszę ogarnąć, bo City Driver to jest podobno mega fajna gierka. O, i tu jeszcze jest, patrz, Off-Road. Off-Road Truck Simulator Heavy Duty Challenge. To też sobie fajnie pogramy w to. Ciekawe, czy mi auto przejedzie. <laughs> Ja nie mogę. Co tu się teraz stało, ty? Pa tą bębkę, pa. Oni we mnie wjeżdżają, patrz. Jedzie ten gościu tym smartem, nie? Pa. Jak on szybko wyhamował! Patrz, ciężarówka, ty, umieram, pa. Ła! Nie no, na serio? Myślałem, że mnie... Z... Halo! Proszę pana, proszę poczekać. Ty, typek mnie śledzi, nie? O, jedzie go... Patrz tego, pa! Ty, jakie on ma hamowanie w ogóle! Patrz tą B M kę, nie? Patrz, patrz. No jedź, dawaj. <laughs> Jak ja ich popycham, o co chodzi, ty? Jak oni mnie uderzą? Audik? Audi, pa, Audi też mogę, mogę popchnąć, zobacz, patrz. Ale ładnie zrobili to Audi, podoba mi się. I ten Merol też jest git. Patrz tego, nie? On nie wie, o co chodzi, patrz, patrz, patrz. Ej, w ostatnim momencie! I popycham ciężarówkę. <laughs> Oni się wbili tutaj w tekstury, pa, jedzie kolejny, ale nie jedzie szybko. Musimy poczekać na innego. O, jedzie, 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 patrz, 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 nie? Patrz, patrz tego, pa. Ła! Głupie. <laughs> Bieżące zadania, wsiąść do ciężarówki. No, no. Patrz, jak wsiadam do ciężarówki, widziałeś? O, jedzie, czekaj, czekaj, ja go tutaj z niespodzianką wezmę, pa. O! Nie, no nie da się, no oni tak jakoś idealnie zaczynają hamować. Dobra, wsiadam do mojej ciężarówki, jadę zawieźć ten kadłub, bo już chcę kolejną misję, ty. I ja nie będę miał tyle gwiazdek, bo mamy trzy minuty coś tam, a ja się tutaj wydurniam. Jedź! Jedziemy, let's go. A patrz, co się stanie, jak ja... O, dobra, babcia też przyjechała. <laughs> Babcia znika.
Babcia biedna gada przez telefon, nie wie, o co chodzi, ty. Ale to się ciężko kręci tym z takiej perspektywy, to jest niemożliwe. Ja muszę jechać z takiej, no bo patrzcie, jak ona kręci, nie? No zobacz to, pa. Ja mi się wydaje, że ja mam tu luzę na kierownicy, bo to jest niemożliwe. Cio tam. Ja nie mogę, ej. O, to dalej świeci, ty. Ja to zerwałem, a to dalej świeci, patrz. O. Dostaną za darmo, myślałem, że za darmo dostaną niespodziankę. Patrz, widzisz, jak tu się kiepsko kręci? Ja jadę tylko pięćdziesiąt na godzinę, a zanim ona odwróci i zanim ona skręci, to to prze... Patrz, ja nie wytrzymam psychicznie, nie? Szkoda, że tutaj kierownica nie działa, bo jak podpiąłem, to mi przestała <laughs> myszka działać. Przekroczono, dobra tam. Ja się spieszę, człowieku. Szybszy ładunek jest szybszy niż i te man- lepszy niż mandaty. Dobra, i teraz tutaj bierzemy szerszy łuk, jakbyś inaczej. Jedź tym Citroenem D S-em, jedź. Na autostradę wyjeżdżamy. I jeła, czemu ja nie wiedziałem, że tu jest autostrada? Tu jest autobana. Aha, i patrz. Patrz, jak ona się ciągnie, patrz to. I ja nie mogę, ty. Naokoło mapy. I czemu ja tu nie wiedziałem? I tu też chyba, nie? Tu, patrz. Tu jedzie. Wow, i tu mamy te yy, mopy. I tu, wow. Nie wiedziałem, że tu jest... No to przecież czemu ja nie mogę? Muszę jechać, człowieku, auto przetestować, nie? Czemu przekroczono ograniczenie prędkości? Czemu ja tutaj mogę jechać tylko osiemdziesiąt na godzinę? <clears throat> Przepraszam. Czemu ja tutaj mogę jechać tylko osiemdziesiąt na godzinę? Bo co, bo mam cięższy ładunek, czy co? No przecież ja myślałem, że dziewięćdziesiąt na spokojnie możemy jechać, nie? Na autostradzie. Przecież jak ja będę jechał osiemdziesiąt na godzinę, to ja nie wytrzymam psychicznie. Dobra, i teraz tu. Dziesięciopasmówka. Ten tym człowieku Renault Twingo nie wie, co ma zrobić. I teraz tu. Dobra, ten też tu dopiero zjeżdża. Zagapił się. Czy ja się tu zmieszczę? No patrz, patrz, jak ona kręci, widzisz? Wejdź, patrz, podpowiedź, wejdź, co? Co tam było teraz, że co miałem teraz zrobić? Patrz, jak tu się dziwnie jedzie. I ja na bank tym ładunkiem, ja gdzieś zahaczę, bo tu jest tak cia... Patrz, ja muszę brać mega zewnętrznie, co prawda trochę uderzyłem, ale jednak się udało tu wjechać, ale to i tak bez sensu się tu jeździ. Szkoda, że kierownica nie działa, ty. No patrz, co robi! Ci kierowcy z Citroena, to jest niemożliwe, nie? <laughs> Ja myślę, ja teraz tak myślę, przecież mój montażysta ma Renault, a nie Citroen. Oh my god, no podobne, Renault, Citroen, to samo co Audi i Volkswagen, nie? Podobne. Ty sto dwadzieścia jadę! <laughs> Czemu ja tak szybko teraz zacząłem jechać? Bo z górki czy co? No ale jedź, no czemu mi wyjeżdżasz, no ziomek, no. sto dziesięć. Ty fa- odkryto punkt szybkiej podróży. Odkryto szybkie... Przecież przed chwilą dostałem to samo. Dobra, sorry gościu z Citroena. On <laughs> tam przyhamował. Ty, ja normalnie sto dwadzieścia leciałem, widziałeś to? Patrz. Patrz, co robią. Gościu z Audi też nie wie, gdzie jest. Słuchajcie, bo jest problem. Zrobiło się ciasno. Wszyscy zaczęli jechać pięćdziesiąt na godzinę, jakbyśmy w mieście byli. Bo czemu ja mogę tutaj tylko pięćdziesiąt jechać, jak jest teraz ograniczenie do siedemdziesięciu? Człowieku, ja nawet będę wyprzedzał, ty, a nie jechał... O, i nagle ma jechać sześćdziesiąt? Czemu? Cze... Czemu sześćdziesiąt? siedemdziesiąt. Ja nie czaj...
Ja nie... Sorry. Patrz, co się, co się teraz stało. Ale wpadłem w poślizg, nie no, to wszystko wina tego... Pa, Audi pojechał sobie normalnie, ty. Nawet nie zobaczę, czy się dobrze czuję. Easy tank. My tutaj możemy też tankować? Ty może... Nie no, nie mam tutaj żadnego wskaźnika paliwa. No chyba po prostu tak sobie dodali, nie? Ojejku, ten tym Merolem, dobra, ten tutaj tym Volkswagenem Up się troszeczkę zdziwił, że tak wjechałem w niego. O, jest ten z Audi, patrz! Nara! Laska się patrzy, nie wie, o co chodzi. Dobra, czekaj, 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 bo ja gdzieś tu muszę wjechać. Ziomek, odejdź. Tu jestem. Okej, i co, wystarczy tu wjechać? Ty, patrz, jaki pomalowany, ty. Czemu on taki pomalowany? Wjeżdżamy. Pełno ludzi nad morzem, a ja tu w robocie muszę siedzieć, ty. O, jesteśmy. I co teraz? Czekaj, wyjdź. I co, co dalej? Muszę to rozładować? Nie, nic nie muszę zrobić, ale dwie gwiazdki mamy, no widzisz? Patrz, uszkodzenie ładunku czterdzieści dwa procent. Marudzisz tam. I co dalej? Jakie my jeszcze misje tutaj mamy? Bo ja chcę już coś takiego bardzo ciężkiego, a to nie działa na razie, ty. Aha, bo muszę wszystko to przejść, okej. Prehistoryczny... Tak daleko mam dojechać? Nie. Tu... O, do kamieniołomu z szerokim ładunkiem, ty, pa. O, patrz, bębny z kablami sobie wejdzie, weźmiemy, bo, bo tutaj mamy szyb, szybką podróż, patrz. Cyk, szybka podróż, jest git. Jaka mgła tu zaś jest, ty. O co chodzi z tym, z tą miejscowością tutaj? Ja sobie wybiorę teraz tą mapę. Eee, to już miałem pustą skorupę, ja sobie wezmę to, patrz, to. Cyk, śledź. Ale ja w dalszym ciągu nie rozumiem, dlaczego tu jest taka mgła. I to tylko w tej miejscowości. Przecież przed chwileczką byliśmy nad morzem, było słońce do opalania się, a teraz obczajcie, jak to wygląda. Chyba, chyba, nie wiem, czemu to jest tak, tak mgliście. Oh my god. Trochę wpadłem w poślizg. Dobra, tutaj mamy misję, patrz, zatrzymujemy się. Oh my god. Patrzcie, dziewczynki już czekają. Dzień dobry. Dobry, dobry. Dobry, dobry. Co tam u was słychać? A czemu tak śmiesznie gadasz? Przecież jesteś kobietą, co ty próbujesz nas poderwać, czy co? A no tak, ja zapomniałem, że gram kobietą. Dobra, panie, czy wy będziecie mi chciały tutaj pomóc? Nie, jedź sobie tam sam porobić. Tak, no panie, jedź sobie tam sam. Jak mi nie chcecie pomóc, to nie. A chciałem kupić fajne róże. Planowana jest modernizacja i rozbudowa elektrowni na zachód od Welslow. Czemu jesteśmy w Niemczech, a tutaj są jakieś takie dziwne nazewnictwo? Czy one tu, one teraz tu siedzą, patrzcie, one się schroniły. Podda- a nie, tam też siedzą. Ale to czekaj, one i tu, i tu siedzą? To jak to jest? Czekaj, bo nie mogę tu wejść. Tu siedzą? Patrzcie, tak samo oddychają. <laughs> Ja nie mogę. One tak samo identycznie oddychają, zobaczcie, pa. One synchronicznie, te, one chyba jogę uprawiają, a te tak samo oddychają? No zaraz to sprawdzimy. <laughs> Ja dopiero teraz to zauważyłem, że one jogę uprawiają, ty. Tak, jadą. O, teraz takie bębny będziemy wieść, dobra. Jest fajnie. O, i mamy światransport za sobą. Spoko. To będziemy go w konia robić. <laughs> Właśnie. Ty, no to nie działa. To trzeba idealnie trafić w tą klamkę. Tak się odpalało. Tu, tu światełka, żebym coś widział. O, jest. Może będziemy na długi jechać.
Pff, no proszę cię, ja będę na długi jechać, ty. Ciekawe, co się stanie, jak ja będę cofał, patrz. To on też się odsuwa. Ja go nie... Ty, ja go spróbuję uderzyć. Ty, gdzie on tam pojechał? Czy ja go będę mógł uderzyć? Patrz, on nie będzie wiedział, co ma zrobić. Ja nie mogę, jak tu się głupio skręca. Czekaj, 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 bo on nie wie w ogóle, gdzie on jest, nie? Nie no, kręć w tą stronę, ja nie mogę psychicznie ty wytrzymać. Tu. I patrz, teraz se cofniemy tak. Tu, o, widzisz, patrz. Ale nie w tą stronę. Ta baba, ona w ogóle nie umie pracować, którą ja gram. Stań tu. I teraz w którą mam... Czekaj, stań. Tu chyba muszę kręcić, nie? W tą stronę. Ja, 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 dobra, dobra, dobra. Patrz, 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 gościu cofa, nie? On się boi, on wie, co ja chcę zrobić, ty. <laughs> Nie bój się mnie, no nie wstydź się! Patrz, on mnie walnie. Patrz, co on robi, ty, pa. Ty, no walnął mnie, no co za typ, ty. Czekaj, bo mi, mi się wydaje, że ja mogę go op opleść jak anakonda, ty. Patrz. Widzisz, patrz. I on nie wie w ogóle, gdzie on jest. Patrz, ja go przewrócę, on ze mną nie pojedzie. Patrz, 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 przewrócimy go, patrz. Patrz. <laughs> Coś nie wyszło, nie? Ale, ale, ale czekaj, czekaj, ja go chcę przewrócić. W tą stronę muszę kręcić, bo to tak ciężko. Patrz! Przewróciłem go, pa! Patrz! O! I tak mnie będzie teraz holować, nie? Ja jadę z nim, człowieku. <laughs> Ja nie mogę, ty. On mi się przykleił do tego. Ja muszę, patrz, jeśli utkniesz, bo on teraz myśli, gra, że ja jestem gdzieś zakopany. I muszę załączyć blokadę różnicy czegoś tam. I teraz jedziemy teoretycznie szybciej, nie? No patrz. Ciekawe, czy on teraz za mną pojedzie, nie? Bo on się chyba trochę przewrócił. Ej, Johnny, wszystko okej z tobą? Ja nie mogę, ty no biedny. Biedny się przewrócił. Ciekawe, jak to teraz będzie, nie? Ja go spróbuję jeszcze raz przewrócić do góry nogami. Nie wiem, czy to zadziała, ale on chyba... On, on nie pojedzie, nie? On nie pojedzie, on już został. Nie mamy obstawy, bo biedny się przewrócił. <laughs> Johnny! Johnny! Johnny, on no tutaj... Johnny! Weź no mi pomóż tutaj trochę, co? Johnny biedny nie wiedział, z kim ma do czynienia, ty. Johnny biedny leży do góry nogami. <laughs> Nie umie nic zrobić, ale dalej ma kółka skręcone. Dobra, Johnny. Ty, mogę go do góry nogami przewrócić? Ja go chyba zabieram ze sobą. Mi się wydaje, że on się jakoś tam może przykleić do mnie i ja go będę mógł ze sobą wziąć. Bo mi tak smutno trochę, że on tutaj zostanie i nie dostanie za wy wypłaty. Johnny, przyklej się tam jakoś. Może ja go muszę jakoś tak uderzyć mocno, co? I on wtedy zaskoczy. Johnny! Ja ci pomogę, Johnny!
No prawie się obrócił, żeby za mną pojechał. Ale niestety nie działa. On już, on już chyba został bez wypłaty. On już w domu chyba zostanie. Ty, ale on biedny rusza oponami, patrz. Ej, bo mi się to teraz z żółwiem kojarzy, który nie potrafi się przewrócić ze skorupy na ten, na płasko. No mówi się trudno, Johnny, no co, no zostałeś bez roboty, no. Pff. No co zrobisz? No nic nie zrobisz, no. Biedny, się patrzy na mnie teraz. Ja się spróbuję rozpędzić i jakoś go tak mocniej uderzyć. Tylko mi się wydaje, że za chwileczkę będziemy mieli ładunek na zero procent i nam przerwią misję, ale na spokojnie. Czekaj, stój tam, Janek, bo ja muszę koledze pomóc. Czekaj, Janek. Czekaj, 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 patrz, jedziemy. Dobra, mamy trzydzieści na godzinę. Czy to pomoże? Niestety, Janek. Zostajesz bez roboty, Johnny. Johnny, Johnny, o, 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 o. Nie no, Johnny zostaje bez roboty, no niestety. Nie mamy, moi drodzy, żadnej obstawy. Johnny tam po prostu biedny został. No to nara, Johnny. Pozdrawiam. Ciekawe, co policja na to, jak mnie spotka, że Johnny został. I nie mamy żadnej obstawy. Ja jestem ciekawy, jak nasz ładunek się zniszczył przez takie coś. Za chwileczkę, moi drodzy, dojedziemy, bo i tak mamy tylko i wyłącznie pięć kilometrów. Także zaraz powinniśmy być. A czy Johnny się za mną pojawił? Ja, Johnny! Johnny jedzie, Johnny! Jest i on! Oh my god! Johnny sobie poradził! No widzisz, każdy żółw sobie też poradzi, no. Jakimś tam cudem ze skorupy się przewrócić z powrotem. No może jakiś podmuch wiatru i Johnny ci się udało, no. Ciekawe, czy Johnny będzie ze mną jechał pod prąd. Patrz, Johnny! Ty, Johnny ze mną popełnia prze- przestępstwo. Znaczy wykroczenia, przepraszam. Patrz, Johnny jedzie, nie? A ja jestem ciekawy, czy my możemy zrobić coś takiego, że Johnny przejedzie człowieka. Patrz, my sobie podjedziemy tu. Jedziemy pomalutku. Czekaj, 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 ziomek. Tylko ja... Zniknął. Człowiek zniknął, ty. Czekajcie, patrzcie, tu idzie człowiek, który rozmawia przez telefon, przez kark. Okej, dobra, on teraz sobie tutaj stanął i teraz Johnny go przejedzie, patrz. Nie, Johnny go ominął. Johnny się boi. Dobra, wziąłem ze sobą świecącą latarnię. Ja bym teorety- teoretycznie mógł teraz światła wyłączyć chyba. Bo ja mam światło z latarni teraz. Gdzie to się wyłącza? Tu jest tempomat. Ja nie wiem, gdzie to się wyłącza. O, tu, patrz. Tu gdzieś, nie? Tu. A nie mam już tej latarni, no to... No to po, po, po ptokach, nie? Ja tu mam tylko mruganko. A tu? Tu jest tempomat. Tu się gdzieś naciska. Tu chyba, na O. O. Dobra, jest git. Ale bardzo się cieszę, że Johnny dał sobie radę i jedzie ze mną. O, ja teraz pojadę tutaj, tak, patrz, pomalutku. Tak, żeby go nie przejechać, bo Johnny go musi przejechać. Czekaj, patrz, tu idzie chłop. Ja teraz, patrz, szybko tak zrobię, żeby Johnny go przejechał. Ja go przejadę. Uwaga, uwaga, uwaga.
Czemu jak oni wchodzą w mój pojazd, to oni znikają? Co teraz się stało? Cover a total distance of... Aha, mamy nowe achievementy. dwadzieścia kilometrów przejechaliśmy. Ty, Johnny'ego nie ma. Johnny... Co tam się dzieje? Ty, gdzie jest Johnny? Johnny zniknął! O jest! Pojawił się. On gdzieś zniknął, chyba w kosmos wyleciał, ty. Johnny się za zaciął znowu. Johnny został. On już nie umie wytrzymać psychicznie ze mną, ale zaraz się chyba zrespi. Johnny, o jest, widzisz, zrespił się, oni, one się respią. Czyli nawet jak go przewróciliśmy, to on się zrespił. Ty, ja miałem, o nie, ja miałem tam stanąć. Johnny, czekaj, bo ja muszę nawrócić. Dobra, i teraz tu, fajnie, pięknie. Parkujemy i chyba będzie git. Tak? Mogę tak zaparkować? Patrz. No idealnie, wychodzimy. Johnny'ego chyba... Johnny! Ja, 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 Johnny na mnie czeka. I czekaj, zakończ... Gdzie, gdzie ja mam zakończyć to zadanie? Ty, bo ja tego nie mam. Zakończ misję, gdzie? Ja nie mam tego, tego, tego. A tam... Na serio muszę tak w deszczu daleko biec? Dobra, nara, Johnny, fajnie było. Nara, nara. O, łączny wynik jedna gwiazdka, może być. Czerwone światła, dobra, jest git. Ograniczenie prędkości jest git. Styl jazdy siedemdziesiąt dwa procent, jest fajnie. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeżeli chcecie więcej tej gierki, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Na razie, dzięki, cześć!